Dzień dobry. Dzisiaj przychodzę z tematem kolagenu. Jak wybrać preparat, by działał? Podstawowe jest kilka kwestii. Stan Waszego żołądka, dawka, jaką stosujecie, forma kolagenu i czas suplementacji. Jeżeli chodzi o żołądek, chodzi o jego możliwości trawienia białka, czyli przede wszystkim jego odpowiednie dokwaszenie. Dawka kolagenu podajemy zazwyczaj około pięć do dziesięciu gramów jako optymalną, by zaczął działać. Forma, czyli przygotowanie kolagenu w preparacie. Szukamy sobie kolagenów hydrolizowanych, czyli w cudzysłowie pociętych na małe fragmenty, które naszemu organizmowi jest łatwiej przetrawić, przyswoić i dzięki temu budować swój własny kolagen. No i czas suplementacji. Mniej więcej sześć osiem tygodni to minimum, żeby on mógł zacząć działać. Kolejne pytanie, które często się pojawia, jeżeli chodzi o kolagen, to ja go stosuję, ale on faktycznie nie działa. Dlaczego tak się dzieje? No i czy on faktycznie nie działa? Moi drodzy, organizm wykorzysta kolagen tam, gdzie on będzie uważał, że na ten moment najbardziej go potrzebuje. Także to, że my na przykład nie widzimy efektu na skórze, a chcielibyśmy, nie oznacza, że kolagen nie działa, tylko może na ten moment organizm bardziej spożytkował go i te elementy, które dostarczyliśmy, um, poszły w stronę, że tak powiem, stawów, chrząstek stawowych, może jelita, um, może innych struktur naszego ciała, bo kolagen wiele z nich buduje. Także to nie jest do końca tak, że nie działa, tylko zależy, czego my oczekujemy. A jeżeli faktycznie widzimy ten efekt, tylko na przykład jest on słabszy niż, niż byśmy chcieli, to możemy również w naturalny sposób tą syntezę stymulować naturalnymi substancjami. I tutaj możemy go połączyć wtedy z witaminą C na przykład, z cynkiem, z siarką organiczną M S M, witaminami z grupy B czy kwasem hialuronowym. I to będzie już nam tutaj ten proces bardzo fajnie wspomagać.